Gram dzisiaj z moim kolegą Fortnite Reload, przywitaj się.
Dzień dobry.
Naszym challenge'em jest tak jakby zebrać pierwszą skrzynkę i pokonując przeciwników możemy zabierać ich itemy i gramy nimi po prostu. Nie musiałem, nie musimy ich całych wyrzucać co eliminację, tylko możemy zatrzymywać te, które chcemy. Więc zaczynamy.
I lecimy.
Możemy polecieć na tako.
Go.
Piwa jako tako. Dobra. Ogólnie gramy bez budowania, bo na budowaniu jest ciężko wygrać, a tak to wiecie.
A już w ogóle tylko z jedną skrzynką.
A, a tak w ogóle już z jedną skrzynką i co eliminację wiecie. Inna broń, no to to już jest... O, mam jakiś karabin. Pompa.
Dobra.
Chodź, pompa. Ja coś już mam, ale potrzebuję... O, mam minisy. Chcesz minisa?
Ono.
To dam ci. Chodź.
Jak, jak tak osobie leży pistolet, to możemy go wziąć, czy nie?
E, w sensie tak jakby tak, to jest tak jakby pierwsza skrzynka. Możesz jedną broń wziąć. E, tak jakby wiesz.
Chodź na, bo mam splesze dwa.
Bo ja tak jakby zniszczyłem jedną skrzynkę, z niej wziąłem pompę. Z niej wziąłem pompę i minisy. I z podłogi możesz też wziąć jedną broń, bo to jest rzadko spotykane, żeby ci wypadła i pompa, i spamerka z jednej tej. Kurde, jak szkoda, że nie mogłem, nie mogę wziąć tych impulsów.
A czyli tak nie możemy.
Nie. Tylko... O nie, zapomniałem. Pierwsza skrzynka tylko. Kurde.
Ale tak możemy zrobić.
Tak, tak, możesz.
Itemy.
Możesz.
Te, nie itemy, tylko te. Naboje.
Amo, amo można. Amo sobie wezmę. Amo nie liczymy chyba jako skrzynki, widzowie.
No, wiesz, nie mieć ammo tak.
No tak.
Ej, ja szczerze mówiąc bym poczekał w krzakach, żeby wiesz, tak, bo tak to jak inni będą mieli pompę czy coś, to ciężko będzie ich zabić.
Ale ja mam pompę.
A masz, a nie masz kamery.
Mam spamerę. No bo patrz, możesz użyć jednej skrzynki i jedną broń wziąć z ziemi.
A, bo ty tak. A, no to, to ja mam, to ja, ja zrobiłem.
Bo to jest niewykonywalne, bo to jest niewykonywalne, żebyś miał tylko, wiesz, żebyś miał dwie bronie z jednej skrzynki, więc umawiamy się, widzowie, że możesz sobie...
No, rozumiem.
A leczenie zaliczamy?
No właśnie nie.
Wiesz co, ja bym nie brał lepiej. Ja bym tak, wiesz.
Tak po prostu, nie? Będzie ciężko.
No.
Ej, ej, człowiek, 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 człowiek.
Typ. Gdzie?
Dam za, dam za sześćdziesiąt dziewięć.
Ginę, ginę, dobra, dead. Ja muszę się uleczyć, bo mam strasznie... A nie, nie mam a...
Masz tylko leczy, bierz sobie, bierz sobie leczenie.
leczenia. Dawaj to, to. I bunkry, bunkry biorę.
Nie wiem. Chodź do środka, się uleczyć.
Wiem, leczę się.
O shit, ludzie. Kucaj, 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 kucaj.
Dawaj.
Idzie ten, czekaj. Jest tu, jest tu, jest tu, dawaj, bijemy go.
Jest?
Dostał. Dostał. Dostał.
Dead, dead.
O shit, dostał, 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 dostał.
Następny. Z góry, z góry!
Nie został, nie, prawie zginąłem przez to.
pięćdziesiąt osiem, dedam, dedam. Mam dwadzieścia cztery H P.
Kucaj, kucaj.
Masz, masz. Bij to szybko. Kurde, idzie, idzie, pompa.
Nie, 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 nie wstawaj tylko.
Wiem.
Poczekaj, o shit. Czekaj, poczekaj, masz sprzęt.
O, shit.
O nie.
Nie widzę ich tu.
Ja też nie chcę.
Są na górze. Uważaj, dobra. Nie wychodź!
O kurde.
O kurde, widzowie, ja mam dwadzieścia H P.
Masz to... A, masz jeszcze osłonę. Czekaj, musimy poczekać. Chyba że uciekamy na kucaku.
Nie dam rady.
To poczekajmy tutaj, tak.
Są tam na dachu. O, tam są.
A no widzę. To, ej, tam.
Możemy chyba wyjść na kucak. Najwyżej zginiemy.
Jest, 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 jest. Dobra, już trzeba się bić.
Dobra.
Widział was. Dostałem, został za sto.
Gdzie?
Oj.
Gdzie?
Dobra, uciekamy.
Nie mam jak. Dobra, biegniemy po prostu przed siebie.
Kucaj tutaj.
Zrzut! A możemy zrzuty brać?
Ale to możemy.
Nie, zrzuty nie. Mam dwa zrzuty.
Chyba że liczymy jako skrzynkę, czy nie?
Liczymy, liczymy. Kurde, szkoda. Chciałbym mieć zrzut. Ej, ja jest, ja jest taka lipa. Musimy kogoś zabić. Musimy.
No tylko, że z drugiej strony to wtedy się też narażamy, nie? Ale trzeba.
No tak, ale, ale ja potrzebuję leczenia, tak samo ty.
No. Bo tak to byśmy już mieli tyle, tyle leczenia i...
No patrz, patrz ile tu jest leczenia. Trzy apteki, big.
Tam jeszcze big na górze.
No, kurde.
I na dole też kolejny big.
No. Ale wiesz, żeby nie było...
Czekaj.
O, typy.
Może kogoś...
Typy. Tu są typy.
Czekajcie. Może podbiegnijmy do nich.
No wiem, właśnie lecę.
I z zaskoczenia. Tak, żeby... Poczekajmy, aż się tamci wybiją i wtedy pójdźmy do, po tych, co będą mieli mało H P. Nie strzelaj jeszcze.
Ale już on zauważył, dawaj. Dawaj, lecimy na nich.
A no to...
czterdzieści cztery. trzydzieści.
Dostał, ode mnie też sześćdziesiąt dostał ode mnie.
Eee, stawiam forta.
Okej. Ja do niego lecę na pełnej. Dostał ode mnie dużo! dziewięćdziesiąt. Dzięki za osłonięcie.
Dawaj, dawaj.
O kurde!
Mogę?
Ale dostał.
Mogę?
Co?
O kurde.
Co?
Daj coś. Leczenie.
Lecz nie. Mam bekę tylko.
Typy, typy. Chowaj się.
Masz be bekę. Na, ulecz się i zostaw mi.
Wiem, zostawię.
Resztę. A weź sobie te rzeczy.
No wiem.
Bo jak skończysz. Dobra, ja muszę sobie ułożyć tutaj. Mam dwie pompy mam.
Dobra, chodź.
Czekaj, muszę...
Masz? Masz. Bekę.
Co?
Kurde. Strzelamy się? Tu są typy.
Nie, nie.
W krzaku, tam. Tam są typy.
Gdzie?
O, w tym krzaku. Wyszli już.
Okej.
Strzelamy? dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt jeden.
Okay.
Dostają.
Dostał, ale nie dużo ode mnie.
Yy, dostaję, dostaję, dostaję.
Czekaj. I gdzie ich?
Typek.
A tam jest, tam jest, tam jest.
Tam jest.
Widzę.
Dostał. pięćdziesiąt pięć. On ma snajpę, ma snajpę, ma snajpę.
Ale dostał ode mnie. O shit! Z drugiego krzaka, z drugiego krzaka.
O, dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem. Dostaję dużo.
Aj.
Dostaję H P. Chodź do forta.
Okej.
Chodź do forta. Dawaj szybko.
Dostał.
Tam z góry jakiś zadymiarz strzela.
Zabiłem, zabiłem!
Tam z góry jakiś zadymiarz strzela.
Czekaj, bo ja... Zabiłem całego teama. Czekaj, team zaraz cały zabiję.
Pomogę. Pomagam. Mam strasznie mało ammo. Dziewięć.
Co? Chodź tu, Antek.
Ty ich zabiłeś? Tych?
Zabiłem.
Ty ich zabiłeś? Mogę te itemy brać?
Nie, bierz sobie, przecież...
Eee, strzela!
Jest też jakby twój kill.
Leczenie dawaj, szybko spleszę. Spleszę.
Spleszę, rzucaj, spleszę.
No ty rzucaj.
No ty rzucaj. To to za rzucaj.
Dobra, dobra.
Kurde, czekaj.
Minisy, dobra. O!
Dlaczego rzuciłeś jeszcze jednego? Dostał! Zabiłem jednego! Kolejnego!
Dead!
Ile ja mam killi tutaj już? O, grappler! Czekaj, kolejny idzie!
Skar! Skar! Typek! Pomóż! Pomóż!
Zabiłem go! Czekaj, gdzie on jest?
Uważaj, idzie! Idzie. Weź mnie ulecz. Weź mnie ulecz.
Restartuj się! Restartuj się!
Nie, lecz! To jest tylko pięć sekund, więc wiesz.
Dobra. Tam jest grappler. Patrz, co tam można wziąć.
Masz leczenie?
Tu masz minis za tobą.
O!
Wiesz. Minisy są.
Co?
Minisy masz. Co jest?
Ulecz...
Jak cię zabił?
No. Od tyłu jakoś.
Ty, żeby mnie też nie zabił.
Poczekaj.
Muszę uciekać. Mam siedemdziesiąt sześć i miałam tarczę.
Ja też. <clears throat> Mam dwadzieścia H P. Mnie nie wybiło.
Ja muszę uciekać.
O, dead, jestem dead. Restartuję się.
Restartuj się.
Uciekam, dobra.
Dobra, ja jestem na takiej górce.
Prze- przetrwaj, błagam. Idą do ciebie, ale błagam. Idealnie się zrestartuję, bo się kończą za dziesięć sekund, a ja mi zostało pięć.
Kurde.
Dobra, jestem już. W idealnym, w idealnym czasie się z- zrestartuję.
Nie strzelam do niego nawet. Albo dobra, muszę strzelać.
Widzisz? Odrodziłem się, resta- restarty wyłączone.
Zabiłem.
Mam broń.
Bierz tutaj setę.
Ale nie mogę.
Ale ja go zabiłem. Tam. O, a ja mam te minisy.
Dead? Zabiłem chłopa. Dead? Drugi dead. Dwóch dead.
Jestem tutaj.
Trzech dead. Dawaj tam. Bo on miał, on miał Charge'a, ja biorę.
Ja mam osiem kili. O, o, ziomek, ziomek, ziomek tutaj jest jakiś.
Co on miał za lód? Legenda. On miał legendarną spamerę jakąś.
Zabił mnie. Resta- nie mogę się zrestartować.
Czekaj.
Zabije mnie już chyba.
Dobra, zabij.
Przed nim jakoś zabił mnie.
Kurde, szkoda. Ale oglądaj mnie. Top dwa! Top dwa! Ninja! Dawaj mi go. Dawaj. Chodź tu, chodź tu, kurczaku. Chicken Jockey! Jest! Jest! Wygrałem! Jupi! Essa! To widzowie, kończymy to. Nara!